Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek i Agateria Craft. Na moim biurku będzie dzisiaj wiosennie, a to za sprawą książki od Marty Spring Stories i pięknych grafik, które w niej znajdziecie. Ja wykonam dzisiaj dla Was serduszko. Będzie to serduszko z H D F-ki, które ma dodatkową ramę góry. Będziemy je dzisiaj ozdabiać właśnie w takim wiosennym stylu, wiosennym klimacie. Do projektu wykorzystam sobie stempelki, które utworzą mi tło. Będę wykorzystywać również maskę, która pomoże mi stworzyć piękne obramowanie. Będzie to taka jedna z mniejszych masek, która, której wzór jest odrobinę mniejszy, będzie pasować do mojej ramy. A grafikę, którą sobie wykorzystam, będą to piękne żółto-różowo-białe kwiaty i w takiej kolorystyce ten projekt będzie również zachowany. Do projektu będę wykorzystywać jeszcze kwiatuszki odpowiednio do tego dopasowane. Wstążki w zielonych kolorach, troszkę koronek, sizalu. Oczywiście będę potrzebować narzędzi, pędzli, gąbeczek. Będę wykorzystywać bazę do H D F-ki, jak i pastę strukturalną. Posłużę się również tuszami i stempelkami, a do stempelków użyję agateriowego bloczka z piękną tutaj fajną przedziałką, która ułatwia nam pracę. A więc zapraszam. Pierwszą rzeczą, jaką wykonam, to jest odrysowanie sobie tego wzoru, tej grafiki, tak aby pasowała ona nam na kształt tego serca. Układam kwiaty w odpowiedni sposób, jaki chcę je mieć na swoim serduszku, na swojej dekoracji. Gotowy wycięty wzór przyklejam klejem do dekupażu matowym, aby nie było połysku. Papier już wysechł, a właściwie klej do dekupażu już wysechł. Teraz możemy zająć się samą ramą. Ja najpierw ją pogessuję, a więc zabezpieczę całą tą H D F-kę bazą w białym kolorze.
A następnie
Nałożę pastę strukturalną przez maskę i będziemy to wszystko barwić.
Dodając kolor akwareli, staram się, aby barwy tego serca były jak najbardziej zbliżone do kolorów papieru, a więc blenduję ze sobą kolory żółty, zielony i delikatny brąz. Brzegi serduszka przyciemniam kolorem brązowym, jest to tusz Vintage Photo Distress. Gotowe serduszko, pokolorowane, pobarwione, przyklejam do podstawy, do bazy za pomocą Heavy Body Gelu. Jest on na tyle wytrzymały i mocny, że po wyschnięciu będzie trzymał mocno naszą ramę serca. Teraz zajmę się samym serduszkiem. Przyciemniam brzegi, dodaję brązowej akwareli. Będę dodawać również wzór, który był na ramie, dodając go na samym serduszku. Będą stempelki w kolorze zielonym, które stworzą nam jeszcze dodatkowe elementy dekoracyjne do tego serca. Ja używam tutaj stempelków kwiatów. To są stemple, które używamy do wypełniania kwiatów, jak również stempelka pismo. Do utworzenia przestrzennej dekoracji wykorzystuję odlew z żywicy. Jest on pomalowany na jasny kolor, troszeczkę przyciemniany zielenią. Następnie dodaję koronki, kwiaty wykonane z tkaniny w żółtym, jasnym kolorze oraz liście wykonane na papierze akwarelowym, nastemplowane stempelkami, pobarwione na zielony kolor. Delikatną kompozycję uzupełniam o wstążkę o intensywnym zielonym kolorze, tak aby uwidocznić ten kolor w całym projekcie i dodać mu jeszcze szyku.
Na koniec kwiaty dekoruję perełkami w mniejszej i większej wielkości w odcieniach żółci i zieleni. Tak prezentuje się nasze wiosenne serduszko. Pewnie też czekacie na słowo z tego filmiku, na słowo do hasła, a to słowo to nasze. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, za poświęcony czas. Pozdrawiam Was, Paulina.